Szanowni, to już chyba ostatni filmik z serii pod tytułem Azja 2018. Ostatni piąty kraj Indonezja. Dlatego pomóżcie mi wybrać co następne. Serbia, 6 dni, autostop, czy Luksemburg, 4 tygodnie, podróż służbowa. Niech to nastąpi w komentarzach, dajcie znać, ta opcja, za którą zagłosujecie liczniej, będzie następna. A teraz Indonezja. Indonezja jest typowym przykładem tego, co zrobi Witek, kiedy weźmie urlop na 3,5 tygodnia i zostaną mu do zagospodarowania ostatnie 3 dni. To znaczy, zamiast jak człowiek przedłużyć pobyt na przykład w Tajlandii z 6 do 9, albo nie wiem, w Malezji z 3 do 6, albo w Singapurze z 3 do 6, wezmę i wybiorę sobie jakiś kraj w okolicy, w którym mnie jeszcze nie było, tylko po to, żeby wpaść tam na 3 dni. W gruncie rzeczy niewiele się o nim dowiedzieć, ale przynajmniej liznąć. Co gorsza, nie pojadę nawet na Bali, z którego Indonezja słynie, czy na jakąś inną egzotyczną wyspę, tylko do Dżakarty, stolicy, która jest prawdopodobnie najmniej turystycznym miejscem w Indonezji. No oczywiście żartuję, ale z grubsza rzecz biorąc. Oraz szczerze mówiąc, z perspektywy wielu osób najmniej ciekawa. To znaczy ja lubię takie miejsca, gdzie jest po prostu życie, nie ma jakichś atrakcji turystycznych, a najwięcej można się o danym kraju dowiedzieć, tym, którego się odwiedza. Natomiast no nie jest to typowy wybór, to trzeba sobie też jasno powiedzieć. Inną typową dla mnie rzeczą jest rezerwowanie już jakiegoś trochę lepszego noclegu na koniec wycieczki. Tam znaleźliśmy sobie za 100 zł za noc za osobę hotel czterogwiazdkowy, więc niewykluczone, że 1/3 albo <laughs> nawet bliżej połowy naszego całego budżetu na noclegi podczas tej wycieczki to był ten jeden hotel, no ale trzeba sobie odpocząć, tak? No i pierwszego dnia jeszcze nam się chciało zwiedzać, więc zrobiliśmy sobie tour, gigantyczny spacer po całym mieście. Drugiego już tylko takie 2 godzinki po galeriach i Grab skuter, <laughs> a trzeciego już praktycznie nic. Z tego co pamiętam, to Kuba się w ogóle nie ruszył, tylko tam na obiad, zaraz za rogiem, za hotelem, no ale nie wyprzedzajmy faktów. A zatem Indonezja to 270-milionowy kraj, czyli 7 razy liczniejszy niż Polska, tak? 7? No, coś koło tego. I z racji tego, że jest to państwo muzułmańskie, to jest to najliczniejsze państwo muzułmańskie pod względem liczby wyznawców. A ma też 6. największy meczet na świecie, no bo gdzieś stolica tak wielkiego kraju wyznającego islam musi tych wszystkich wyznawców pomieścić. A meczet, no jak taki meczet, tak za stary nie jest, wygląda jak taki wielki hangar, oczywiście nie obrażając niczyich uczuć religijnych. To, co mi dużo bardziej przeszkadzało, to to, że zamiast opłaty za wstęp mówią, że zwiedzanie jest za darmo, ale że na koniec datki. I na koniec pytają o te datki faktycznie, czyli zwiedzanie nie jest za darmo i w zasadzie myśmy tam z Kubą zostawili dwa, czy równowartość 2 czy 3 złotych. Widać było, że przewodnik zrobił takie meh, <laughs> Nie tego oczekiwał. No ale ani ja, ani Kuba nie słyniemy szczególnie z finansowania jakichś religii, <laughs> zwłaszcza wielkich, zorganizowanych, ale no nie słyniemy ze wspierania finansowego żadnych religii, w związku z tym to i tak było o 2 czy 3 złote więcej, niż bylibyśmy gotowi dać. A mówię o tym dlatego, że no jest to taki aspekt podróżowania, zwłaszcza do miejsc mniej rozwiniętych, gdzie tego typu akcje zdarzają się trochę częściej, więc lepiej jest być na nie przygotowanym, no i liczyć się z tym, że od czasu do czasu człowiek nie zachowa się tak, jakby wymagał tego jego światopogląd, albo że zachowanie się zgodnie ze swoim światopoglądem będzie wymagało w zasadzie wysiłku. No a poza tym na mieście załapaliśmy się na jakieś protesty, no pikietę <laughs> na czasie. Zresztą szanuję policjantów za spokój, sami popatrzcie.
Di kabupaten kami, yakni Kabupaten yang sebelah bagian timur Provinsi Maluku, kawan-kawan. Ada apa dengan penegakan hukum kita, kawan-kawan? Ada apa dengan
Poza tym załapaliśmy się też na uliczny kondukt pogrzebowy i to już jest w ogóle pełna egzotyka, też muszę Wam koniecznie pokazać.
No.
No a tak poza tym to samo doświadczenie azjatyckiego ruchu ulicznego w wydaniu dżakarckim było warte wszystkiego. A pytanie, ile tu jest pasów ruchu? <laughs> Na to pytanie byłoby trudno odpowiedzieć nawet wtedy, gdyby nie brać pod uwagę skuterków, których jest mnóstwo i które nie trzymają się żadnych w ogóle reguł jakichkolwiek. Też Wam teraz puszczę nagranie tych skuterków i nie, oni nie protestują przeciwko niczemu. Ten hałas po prostu tak jest, trąbią na siebie. Z racji tego, że stolicy i ogólnie większym miastom zagrażają terroryści z prowincji, już teraz nie pamiętam, czy to po prostu skrajni muzułmanie, czy też jacyś separatyści, bo Indonezja zbyt jednolitym etnicznie krajem nie jest, to przy wejściach do galerii handlowych trzeba być przygotowanym na poddanie się szczegółowej kontroli bezpieczeństwa. Nawet jeżeli wjeżdża się samochodem na parking, wtedy ochrona weźmie takie lustro na kiju, włoży to lustro tak tym kijem pod samochód, sobie sprawdzi, czy nie ma bomby przyczepionej od dołu, zabierze, pozwoli wjechać.
No ale za to jeżeli weszło się pieszo i chce się wyjść, to można sobie kulturalnie zamówić Graba. Są specjalnie oznakowane miejsca do oczekiwania na tego Graba, jakieś tam foteliki, przeszklone pomieszczenia. Wtedy to robiło trochę większe wrażenie z tego względu, że status Ubera w Europie był trochę bardziej nieuregulowany. Teraz w miarę jak to się już stabilizuje, no to to, że Grab, czyli odpowiednik Ubera i gdzieniegdzie konkurent, ma tego typu ładnie przygotowane miejsca, w których można czekać na swój samochód, już aż tak nie dziwi. Oczywiście lepszą opcją od Graba samochodu jest Grab Scooter, który działa tak samo jak w Nepalu, to znaczy zamawia się po prostu skuterka przez aplikację. A kosztuje tyle samo co w Nepalu, czyli pewnie za 15 minut jakieś 3 złote, <laughs> przez który to czas szerokimi, pięknymi ulicami centrum Dżakarty zdąży się pokonać bardzo wiele kilometrów. Kierowca przyjedzie nawet z kaskiem dla pasażera, co akurat odróżnia Dżakartę od Katmandu. I zarówno zwiedzanie Dżakarty, jak i pojechanie z Grabem skuter w Dżakarcie, jak i zwiedzanie Nepalu było poniekąd zainspirowane Bartkiem. Pozdro Bartek, wiem, że nie oglądasz, ale jakoś to zawsze wychodziło tak, że parę miesięcy po nim byłem w tym kraju, tak jakbym go małpował, co no nie wiem, może jakaś taka mała teoria spiskowa, że jadę wszędzie tam, gdzie Bartek był. Zwłaszcza że on w Indonezji był właśnie w Dżakarcie, co jest takim nietypowym wyborem. Skoro już o Dżakarcie, no to trzeba jeszcze wspomnieć o pięknej poholenderskiej starówce. Nie jakoś szczególnie rozległa, ale wystarczająco rozległa, niezbyt wysoka zabudowa, jak to XVII wiek, chyba XVII wiek, czy tam XVIII, nie wiem. Europejczyków innych tam nie zobaczyliśmy. W ogóle zobaczyliśmy bardzo mało Europejczyków podczas tych 3 dni w Dżakarcie. Myślę, że maksymalnie kilkunastu i zazwyczaj w najmniej spodziewanych miejscach. No ale też niespecjalnie mnie to dziwi, tak? Niezbyt turystyczne miejsce. Wspomnę jeszcze o tym, że faktycznie ulice Dżakarty są bardzo zadbane i wyglądają wielkomiejsko, co tu dużo mówić. No ale trzeba pamiętać, że to jest stolica dużego kraju, a jak bardzo kraj by nie był biedny, stolice jednak zazwyczaj wyglądają na zadbane. Na wszelki wypadek, żeby nie pomyśleć, że skoro zadbana jest i dobrze w miarę zorganizowana, czy też na dobrze zorganizowaną wygląda na zdjęciach. Lotnisko w Dżakarcie już aż tak dobrze zorganizowane nie było. Tutaj pokażę Wam teraz piękne zdjęcie tablicy odlotów, z której korzystaliśmy przy powrocie do Singapuru. Są 3 odloty z gate'u C4 i chronologicznie pierwszy ma final call, czy tam last call. Chronologicznie drugi, czyli ten nasz, ma on schedule, czyli tak jakby, że trzeba siedzieć pod gate'em i czekać, a chronologicznie trzeci ma boarding, <laughs> co jest już fizycznie niemożliwe, no chyba że z jednego gate'a by wchodzili do dwóch samolotów, o czym sobie początkowo pomyśleliśmy, tak? Indonezja, nie wiemy, jakie tam panują obyczaje. No ale kiedy z trudem udało nam się w końcu kogoś po angielsku zagadać, to się okazało, że nasz gate już zmienili na bodajże C6, gdzie pasażerowie wchodzili w najlepsze i na ostatnią chwilę się jeszcze załapaliśmy. Oczywiście lecieliśmy do miejscowości Batam, na ostatniej wyspie przed wyspą Singapur. Dzięki temu załapaliśmy się na odrobinę tańsze bilety, a ostatni przejazd skuterkiem z lotniska do portu, ostatnie nagabywanie przez taksówkarzy, a nawet jeszcze na przypał z promem, na który nie dość, że przyjechaliśmy raczej bez dużej rezerwy i który byłby już ostatnim promem, dzięki któremu zdążylibyśmy jeszcze załapać na nasz samolot do Warszawy, to w dodatku jeszcze parę minut zmrożenia krwi w żyłach przeżyłem, kiedy mój paszport do rąk wziął sobie oficer imigracji czy też emigracji, którego zaintrygowała liczba pieczątek z Tajwanu. To jest inna historia, no bo ja po prostu jakby przylatywałem do Tajwanu jako do bazy wypadowej i latałem z niego do innych miejsc, no więc było 6 pieczątek i to go zaniepokoiło, ale udało się, wsiedliśmy na prom, a ludzie na tym promie palili, więc nie było jakoś wspaniale, ale na szczęście nie palili już w samolocie do Warszawy, który był wspaniały, który to lot był wspaniały, samolot oczywiście też. Zresztą widzieliśmy go nawet z promu, jak lądował 8 godzin przed naszym wylotem, Dreamliner polskich linii lotniczych. No i to tyle z tego wspaniałego kraju i to tyle z tej wspaniałej wycieczki, ogólnie rzecz biorąc. Oczywiście do Indonezji jeszcze kiedyś wrócę, tam jest pełno innych wysp, dużo bardziej nadających się do miłego spędzania czasu niż Dżakarta. Jest dostęp do szybkiego internetu, co też już nie uszło uwadze tak zwanym nomadom cyfrowym, którzy sobie tam się przeprowadzają masowo, żeby pracować zdalnie. Koszty życia są niskie, bezpieczeństwo jest względnie wysokie, oczywiście w granicach rozsądku. Nie należy tego <laughs> nadużywać albo nie należy starać się tego nadużywać. Zapomniałem jeszcze wspomnieć o historii, kiedy po prostu zagadał mnie jakiś typek na ulicy, a myślałem, że chciał sobie po prostu pogadać, zresztą dobrze znał angielski, pogadaliśmy sobie, zapytał, czy chciałbym się z nim napić piwa, powiedziałem, że oczywiście, no bo wspaniały experience, tak, z obcym Indonezyjczykiem na ulicy napić się piwa, ale okazało się potem, że on chciał, żebym ja mu to piwo kupił i to od razu 5 butelek, a piwo w Indonezji tak jak w Malezji, czyli od 10 do 12 zł, takie najtańsze sikacze sklepowe, więc no, poznałem się na jego zamiarach, kupiłem mu jedno, a potem i tak jeszcze pomyślałem, że dlaczego miałbym pić z nim to piwo, skoro mnie po prostu próbuje naciągnąć. A obróciłem się na pięcie, wróciłem do hotelu i piwo wypił Szachniewicz, zapijając nim leki na przeziębienie. <laughs> Także było fajnie, ale to już chyba faktycznie tyle, chociaż muszę przyznać, że nie pamiętam, co już na pewno powiedziałem, a co nie, bo nagrywam drugi raz, a może nawet trzeci, bo za pierwszym razem nic się nie nagrało, a za drugim nagrała się połowa. Mam nadzieję, że teraz się nagrało. <laughs> Aż sobie pozwolę sprawdzić. Tak, jeszcze się nagrywa wspaniale.
No więc tak, Serbia czy Luksemburg, wasza decyzja. I następne być może jakieś podsumowanie kosztów albo strony organizacyjnej takiego wyjazdu. Być może jakiś vlogasek para vlogasek z Mediolanu, w którym byłem zeszły weekend. Znowu skończyła się pamięć, no ale to już wspomnę do końca, że vlogaski nagrały się po prostu bez dźwięku, więc takie... Szkoda gadać. A szkoda, bo całkiem dużo się produkowaliśmy z Renatą na wszystkie tematy, no ale no cóż, tak jakby Mediolan to nie Brunei, <laughs> tak? Każdy tam może polecieć za 8 dych nawet teraz, więc nie wiem, czy warto w tym formacie coś takiego, nie wiem, no dajcie znać. Jesus, i tak jeszcze nie skrzypi, już teraz skrzypi we wszystkie strony. <laughs> Dlatego pomóżcie mi wybrać co następne. Serbia.